Fabian, jak myślisz, co mama dla was ma? Chodź, nagramy krótki filmik. Dawaj, Dorek, chodź się przywitać. Ho!
Ze szkoły. Nie wiem.
Tam jest Dorek. Skąd wracasz?
Ze szkoły.
Jakie lekcje dzisiaj miałeś?
Polski, matematyki i wyszliśmy na spacer.
Dobra, a co było najlepszym czasem dzisiaj w szkole?
Wyszliśmy na spacer i się bawiliśmy.
A co dzisiaj za dzień jest?
Poniedziałek.
Poniedziałek, 17.
17 luty.
Dobrze. O, brat, że siema. A ty skąd wracasz?
Opowiadaj.
Z przedszkola.
I co tam dzisiaj było w przedszkolu?
Fajnie.
Fajnie, co robiliście? Coś ciekawego opowiedz.
Cześć, Punia.
Opowiedz widzom coś ciekawego.
Bawiliśmy się, zajęcia robiliśmy, robiliśmy wierszy i wulkan robiliśmy.
Wow. Serio? Wybuch?
No i co jeszcze robiliście?
Nie, on się powiększył.
Pokaż, co jeszcze robiliście, pokaż dla widzów. Pokaż dla widzów, co jeszcze robiliście.
Pokaż widzom. To. On się powiększył?
Co to?
Bałwanek!
Bałwanek. Z czego on jest wykonany, ten bałwanek?
Z rolki chyba do papieru.
Z rolki do papieru.
No i z czego jeszcze? Z białego papieru, z bibuły chyba białej.
I z takich chyba naklejek.
Pokaż tak dokładnie, niech widzowie zobaczą. Dobra. I tak wygląda ten bałwanek.
I też to na YouTube'a, prawda?
Tak.
No tak.
A powiedz coś przez to dla widzów.
Cześć, jestem Dorian.
My like.
Ma like be like.
This is the Dorian!
Dobra, trzymaj. Jak było w szkole?
Dobrze.
Dobrze, fajnie.
Pierwszy dzień.
A co dzisiaj będziesz robił? No idę do domu, bo mama coś tam.
No, będę coś tam, bo mama krzyczy, że jakaś niespodzianka i chyba będę też szedł na dwór. Ale to później.
Gdzie pójdziemy? Na guślarz chyba, co?
Tak.
Pójdziemy na spacer? Tak w ogóle dzisiaj jeszcze?
Znaczy ja będę chciał iść z Mają.
Jest taka fajna. Jak z Mają?
No na Opolna.
A nie chcesz iść ze mną? Czego?
Nie no, wiesz co?
Czego? Ja myślałem, że pójdzie ze mną.
Na guślarz.
Mówi się trudno.
Na guślarz tam weźmiemy sobie saneczki i tam z tej dużej górki pozjeżdżamy.
A może iść Maja?
Cześć.
A może iść Maja?
No chyba z nami zmieści się do samochodu, nie?
O, no to a nagrasz też ten filmik?
Chyba do domu, nie wiem.
Nagrasz filmik?
No. Pomachaj do nas. Super.
Tato, Nagrasz filmik?
Ma like be like.
Pokaż siebie teraz.
Nagrasz filmik widzom, jak zjeżdżamy na sankach?
No, coś tam zmontujemy, jakiś film, tylko on nie będzie razem z tym filmikiem, tylko osobno.
No.
To jest taka zapowiedź.
Tak.
A gdzie ten guślarz? Gdzie ta górka fajna się znajduje?
To jest
Koło nas.
Na granicy czesko-polskiej.
Na Jasnej Górze.
Tak.
Województwo Dolnośląskie, ziemia Bogatynia.
Tak.
Tak, ziemia Bogatynia.
Dobra.
Pamiętajcie, zawsze mieszkamy w Polsce.
<laughs>
Zawsze, bo nigdy nie zmieniamy miejsc. Bo
Jak to mówi Marcin Pudzianowski, Polska górą!
Super.
i czasami idziemy do Czechów,
Do Niemczech.
Do Czech. I co tam w Czechach jest fajnego?
w Czechach, w Niemczech.
W Niemczech nie, w Niemczech nie, w Niemczech nie chodzimy do Niemiec.
A.
No ale do Czech, po co tam jeździmy, po co tam chodzimy?
Żeby się bawić.
A po co ostatnio byliśmy w Czechach? Co mama ci kupiła w Czechach? No?
Loda.
No właśnie.
A,
Czeska, jak się nazywa? Po czesku czeska zmarzlina.
tak.
No, ty zapomniałeś, widzę.
Z marki Rios.
Ty zapomniałeś, widzę.
Essa.
Kokosowe i cappuccino dla taty.
No właśnie, tylko tata nie zjadł, tylko ktoś mi to zjadł. Czekaj, czekaj.
Nie.
Kto mi je podjadł?
Nie wiem.
Kto to mi je podjadł?
A ja nie wiem.
<laughs> Okej, zbliżamy się powoli do domu. Za chwilę będziemy w domu. Jakieś lekcje są?
No, ale takie bardzo krótkie napisać. Dwa zdania, coś na przykład z zakończeniem na si i cisi.
Aha.
Sici. Czyli na przykład maść.
Pamiętajcie, 4 plus 6 to jest 10.
Nie. <laughs> 6 plus 6 jest 12.
Nie, ale on powiedział 4 plus 6.
A on powiedział 4 plus, tak? Powiedziałeś? Powiedz jeszcze raz dla widzów.
4 plus 6 to jest 10.
Dobrze!
A 2 plus 2?
4 plus 2, 4.
4, dobrze!
Plus 5?
Plus 5,
Gdzie?
7.
Nie. <laughs> Nie 7.
Poczekajcie, 10.
Gdzie?
A 5 dodać 2?
10, bardzo dobrze.
I co?
18.
<laughs> 18 to...
Nie no, 19.
Nie, 7.
No, a dzisiaj jeszcze?
Tak.
Powiedziałem 7.
To
Dzisiaj jeszcze oprócz tego musi...
zatrzymaj. Dla nich to będzie pstryknięcie palcem.
Dla kogo?
No dla widzów, jak dojdziemy już do domu.
No dobra, i tak powoli idziemy, no to przed domem skończymy nagrywać filmik.
No.
Tak?
Nie, nie przed domem, może... No przed domem, bo mama chyba jest przed domem.
A nie w domu? Nie w domu?
Mama coś tam krzyczała.
Mama...
Krzyczcie, mamo! Krzyczcie, mamo!
Nie w domu.
Dam.
Dobra, idziecie do domu?
Dobra, <laughs> idziemy do... Zapukaj pierw. <laughs> Powiedz, mamo!
Mamo, idziesz?
Przecież to nie nasz dom.
<laughs>
O, nas Gretka z Harry'ego Pottera.
No. Dobry?
Nie wiem.
Próbuj. Pyszny.
Jak woda.
Jak woda zamarznięta, nie? Dobra. Pożegnaj się.
Pa.
Co?
Nic, dobra, cześć. Cześć, widzowie.
Cześć, pa!
Jakbyście chcieli jeszcze nas zobaczyć, to co?
Lajkujcie i subskrybujcie.
I?
Komentujcie, udostępniajcie
Dobra. Dobra, będziecie mieli jakieś pytania? Piszcie gdzie?
w komentarzach.
Dobra, siema, cześć jak czapka.